Dzień dobry, dzień dobry, serdecznie witam po krótkiej przerwie. Nie było mnie trzy tygodnie z Wami, ale to nie znaczy, że zapomniałam o akcji Pożycz, Przeczytaj, Poleć. Nic bardziej błędnego. Otóż jestem, siły zregenerowane po urlopie i mam już dla Was dzisiaj wspaniałego gościa. Jest ze mną Magda Majcher, która zgodziła się wziąć udział w jedenastym odcinku wywiadu w ramach akcji Pożycz, Przeczytaj, Poleć.
Dzień dobry. Ja od razu z góry uprzedzam Państwa, że jestem w trakcie remontu, więc jeżeli jakieś by były w tle nieprzewidziane odgłosy, to wszystko jest w porządku. <laughs>
<laughs> Tak ma być. Słuchajcie, nie regulujcie odbiorników, tak, tak ma być. Madziu, bardzo się cieszę, że, że Cię widzę, że zechciałaś poświęcić ten czas, żeby z nami porozmawiać. Są też z nami czytelnicy, są też Twoi, są też obserwatorzy, są też blogerzy. Bardzo serdecznie wszystkich Was witam. Dzisiaj wyjątkowy dzień, pewnie w tym ferworze nie miałaś czasu może zerknąć nawet na, na Facebooka, a może wiesz, że dzisiaj jest Dzień Blogera, więc serdecznie pozdrawiamy. Życzymy Wam naprawdę dużo, dużo siły do tego, żebyście realizowali te swoje pasje. Cieszymy się, że z nami jesteście, bo tak naprawdę jesteście takim głosem, dzięki któremu też to nasze pisanie ma, ma sens, bo trafia do szerszego odbiorcy.
Tak, a ja dodam od siebie na marginesie, że ja zaczynałam właśnie od bloga recenzenckiego i dopiero później zaczęłam pisać książki, więc doskonale zdaję sobie sprawę, jak to wygląda też po drugiej stronie. I myślę, że gdyby nie blogerzy, gdyby nie ich fantastyczne pomysły na promocję, recenzje, zdjęcia, posty, no nie byłoby nas tu dzisiaj.
Tak, jest to ogromne wsparcie, dlatego naprawdę doceniamy to, co dla nas robicie. To ciężka też praca, bo przyjemnością jest, olbrzymią przyjemnością jest czytanie książek, mówienie o nich, ale też wymaga nakładu pracy, e, zaangażowania i dużo, dużo siły, także raz jeszcze bardzo Wam za to dziękujemy i świętujemy razem z Wami. Kochani, jeżeli jesteście, to dajcie nam znać tutaj w komentarzach, ja będę starała się je udostępniać, te Wasze powitania, bo wiem, że z nami jesteście, że nas obserwujecie. No niestety nie możemy tutaj witać wszystkich pojedynczo, ale te komentarze Wasze będę wyświetlała. Madziu, wiem, że niedawno wróciłaś z wakacji, wypoczywałaś na pięknych plażach, cieszyłaś oczy pięknymi widokami. Powiem szczerze, że ja właśnie dzisiaj wróciłam i też no, chciałabym się troszeczkę do tego odnieść, bo to, co zaobserwowałam na, na plażach, że no może nie co piąty, no może nie co dziesiąty, ale co piętnasty plażowicz trzymał w ręku książkę. No dla mnie jest to bardzo budujące. Ja tylko zaznaczę, że no nie, nie byłam to, nie, nie widziałam tego na plaży w Polsce, ale samo to, że ci czytelnicy są za granicą, już jest budujące. Jakie ty masz obserwacje w tej kwestii?
Tak, zdecydowanie też to zauważyłam. Sporo osób rzeczywiście było czy na plaży, czy w hotelu przy basenie na leżakach leżały osoby i czytały książki. Nawet zrobiłam sobie takie na własne potrzeby statystyki i wyszło na to, że najwięcej Brytyjczyków, tak, bo patrzyłam oczywiście na tytuł książki, autora, tak, w jakim języku, to jest moje prywatne zboczenie, zawsze patrzę, kto co czyta i czy czyta coś po polsku.
Wow. <laughs>
Moim e, największym marzeniem jest chyba to, żeby oczywiście zobaczyć kogoś czytającego moją książkę na żywo. Nie udało mi się to. E, Był Remigiusz Mróz na jednym z leżaków, więc przyobserwowałam.
Wow.
Tak, więc, więc Polacy też czytają.
Polacy też.
Natomiast tak, natomiast tak jak mówię, najwięcej wydaje mi się, że widziałam czytających Brytyjczyków. I wydaje mi się, że w Polsce, kiedy byłam nad morzem, też widziałam sporo osób z książkami. Ja bardzo dobrze żyję, jestem w stałym kontakcie z bibliotekarkami z biblioteki z Ustronia Morskiego i wiem, że dziewczyny w okresie wakacyjnym przeżywają prawdziwe oblężenie.
Mhm.
Drzwi do biblioteki po prostu się nie zamykają. Więc to jest bardzo dobry znak, że czytamy na urlopie i jest to dla nas jedna właśnie z takich najpopularniejszych form spędzania wolnego czasu.
No właśnie, to co mówisz, jest to budujące, że te książki są. To w takim razie mam tutaj pytanie do naszych czytelników. Jeżeli byliście w tym roku nad Polskim Morzem, jeżeli widzieliście, albo może mieszkacie, bo przecież też niektórzy z Was mieszkają nad tym Polskim Morzem i mają okazję być tam bardzo często. Jeżeli widzieliście czytające osoby, to podzielcie się tym z nami w komentarzach, naprawdę miło nam będzie i jakoś to podbije te nasze statystyki i to wyobrażenie właśnie o polskich czytelnikach. Ja nawiążę do tego, co ty powiedziałaś o tym, że te biblioteki przeżywają takie oblężenie. No właśnie, a czy ty sama w wakacje czytasz więcej, czy może mniej książek?
Hmm. Czytam więcej, natomiast no trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ to zależy od formy wypoczynku i przede wszystkim długości.
Hmm.
Mhm.
tego wypoczynku, bo na przełomie maja i czerwca byliśmy na Krecie i byliśmy tam tylko przez siedem dni, z czego cztery dni mieliśmy auto i zwiedzaliśmy, więc przyznaję się bez bicia, nie przeczytałam ani jednej strony, bo nie miałam na to czasu, ponieważ było bardzo intensywnie i zwiedzaliśmy.
No tak.
Natomiast teraz byliśmy na Fuerteventurze dwa tygodnie i auto mieliśmy tydzień, a drugi tydzień to był właśnie taki spacerowo, plażowo, basenowy. I właśnie podczas tego drugiego tygodnia przeczytałam dwie książki. Jedna z nich, śmiało mogę ją, obydwie były dobre, <laughs> ale ta, o której chcę Państwu powiedzieć, no naprawdę wyjątkowy debiut, który chciałabym polecić. Jest to powieść Schronisko, które przestało istnieć. Jest to powieść kryminalna z wątkami historycznymi i czytało mi się to bardzo dobrze i byłam pod wrażeniem, że jest to debiut, bo jest napisana książka w bardzo dobrym stylu i tak mnie wciągnęła, że nie, nie umiałam zejść z tego leżaka.
Mhm.
Bałam się, że potem będę spalona od słońca, natomiast, natomiast no nie umiałam przerwać. I w ogóle ja mam wrażenie, że latem, wiosną czytam więcej, ponieważ więcej jest tego czasu na zewnątrz. Idę z dziećmi do parku, na boisko, więc wtedy mogę wziąć książkę, no bo oni zajmą się wtedy sobą, pograją, pobawią się, pojeżdżą na rowerze. Natomiast jesienią i zimą czytam zdecydowanie mniej. Jest to też na pewno uwarunkowane deadline'ami, które zawsze sobie ustalam w taki sposób, żeby wszystkie książki, powiedzmy w czerwcu, które mam na przyszły rok, to ja w maju, czerwcu kończę i jesienią wracam do tej intensywnej pracy.
Mhm.
Zawsze sobie robię tak dwu, trzymiesięczne wakacje.
Mhm.
Ze względu na dzieci, które wtedy nie chodzą w tym okresie wakacyjnym do szkoły, no i ze względu też na to, żebym ja odpoczęła psychicznie i fizycznie. No więc jesienią i zimą czytam mniej, no bo więcej pracuję, no i też jest się więcej w domu, więc automatycznie w domu zawsze znajdzie sobie, znajdę sobie jakąś pracę, no i wtedy z dziećmi też się spędza inaczej czas.
Mhm. Mhm, zgadza się. E, czyli to lato jednak u ciebie, no, takie obfitujące bardziej w czytanie niż w pisanie, tak? W, tą, w tę stronę idziesz.
Tak, zdecydowanie tak.
Mhm.
To jest czas na przeczytanie tego, co napisali inni.
<laughs> Dobrze powiedziane. No to w takim razie powiedz mi, jak ty uważasz, czy mm, w Polsce w ogóle są potrzebne jakieś akcje promujące czytelnictwo? Skoro widzimy, że na tych plażach jednak ci ludzie czytają, dla mnie to też było takie bardzo budujące, że e, oczywiście część leżała e, ze smartfonem w ręku, ale no, była jednak grupa czytających.
Oczywiście, że są.
Tak, ale nadal mam wrażenie, że jesteśmy społeczeństwem, które czyta mało, że jednak przeważają inne formy spędzania wolnego czasu, inne rozrywki. Chociaż ostatnio według raportu opublikowanego przez Bibliotekę Narodową, tam chyba na tę chwilę trzydzieści sześć czy trzydzieści siedem procent Polaków zadeklarowało się, że w roku ubiegłym przeczytało choć jedną książkę.
Mhm.
Ostatnio byliśmy na weselu u znajomych i zrobiłam, zrobiłam takie no, badanie statystyczne.
Ankietę.
Przy naszym stoliku siedziało dziesięć osób, no i okazało się, że z tych dziesięciu osób pięć osób w zeszłym roku przeczytało co najmniej jedną książkę, czyli jest już pięćdziesiąt procent. Ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest reprezentatywna grupa, ponieważ no, gdzieś tam się obracamy w gronie znajomych.
Tak. Mhm.
Natomiast no, są grupy, które wydaje mi się, że nie czytają w ogóle, znaczy nie wydaje mi się, no, badania mówią swoje, nie czytamy.
Mhm. Nie czytają po prostu.
Czytamy za mało. To znaczy ja mam wrażenie, że to jest pokłosie też słabego kanonu lektur, który nie jest dopasowany do potrzeb współczesnego młodego człowieka. I gdzieś tam te dzieci, które są zmuszane do czytania książek, które niekoniecznie są dla nich atrakcyjne, potem książka kojarzy im się z czymś złym, z czymś nudnym.
Mhm. Mhm.
Ja sama mam takie czytelniczki, które w wiadomościach piszą do mnie, że wie pani co, ja nie czytałam, ale tak no, z polecenia sięgnęłam po pani książkę i super, dziękuję, dziękuję, że, dziękuję, że pani jest, fajnie, że pani jest, bo ja po, nie wiem, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu latach wróciłam do czytania. I to jest bardzo miłe i bardzo budujące. Ja zawsze bardzo chętnie włączam się do wszelakich akcji właśnie, które, które, które promują czytelnictwo, zwłaszcza w odniesieniu do ludzi młodych. Sama też pilnuję tutaj tej edukacji, tego obszaru edukacji u moich dzieci i cieszę się, że rzeczywiście, rzeczywiście ja mam wrażenie, widząc chociażby po tym, co się działo na targach w Warszawie czy w Krakowie w ubiegłym roku, przeważającą grupę czytelników stanowiły czytelniczki w wieku tak piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, nastolatki.
Mhm. Mhm. No. Mhm.
I to jest bardzo takie miłe i budujące zjawisko na przyszłość.
Mhm. Masz rację, rzeczywiście i to też rozmawiałam tutaj z, em, em, no, innymi pisarkami, że faktycznie to jest takie budujące, że ta młodzież jeszcze chce i, e, w sumie spora grupa tej, e, tej młodzieży, e, chętnie sięga po książki. No właśnie i to jest takie, e, bardzo budujące dla nas. E, a powiedz mi, jaki potencjał widzisz właśnie w akcji Pożycz, Przeczytaj, Poleć? Co tutaj, e, sama mogłabyś zrobić? Jak sama mogłabyś się w nią zaangażować?
To znaczy ogromnym plusem tej akcji jest to, że ona zachęca do dzielenia się opiniami w sieci, ponieważ internet jest nieograniczonym narzędziem promocyjnym.
Tutaj możemy dotrzeć do zupełnie nowych osób, nowych czytelników i cieszę się, sama, sama też to robię, tak? Sama też dodaję opinie o książkach, które czytam prywatnie.
Mhm.
W tym roku akurat chyba tego nie robiłam, ale wydaje mi się, że, znaczy w poprzednim <laughs> tego nie robiłam, ale wydaje mi się, że wrócę do tego w tym roku. Zawsze na koniec, pod koniec grudnia dodawałam takie podsumowanie, które książki w danym roku zrobiły na mnie największe wrażenie, które polecam i, i, i też sama często dzielę się refleksjami z, z lektur, z przeczytanych książek, czy to na Instagramie, czy na Facebooku, więc wydaje mi się, że my autorzy możemy właśnie to robić, polecać po to, żeby uczyć czytelników tego polecania.
Mhm. Mhm.
I, i cieszę się, że taka akcja powstała, zwłaszcza że jest skierowana do trochę innego rodzaju czytelników niż ci, którzy nas, powiedzmy, obserwują i są z nami na stale, na stałe w mediach społecznościowych. I mam nadzieję, że coraz więcej autorów będzie dołączać do tej akcji i że będzie ona zataczać coraz szersze kręgi.
No ja też na to liczę, mam nadzieję, bardzo bym się cieszyła, bo tak naprawdę to przecież e, akcja w imieniu nas wszystkich i dla nas e, wszystkich, e, no, mająca nam coś tam dać, tak? E, a powiedz mi, jak ty reagujesz na, na opinię w ogóle, jeżeli twoja książka mm, została przeczytana, trafia do sieci i mm, no, pojawi-, pojawiają się kolejne opinie. Jak ty na nie reagujesz?
Przede wszystkim wyczekuję ich z niecierpliwością, ponieważ no, nie piszę dla siebie, nie oszukujmy się.
Jasne.
Piszę z potrzeby serca, piszę dlatego, że uważam, że do tego zostałam stworzona i że to jest moje powołanie i że to powinnam robić. Natomiast podejrzewam, że gdyby to moje pisanie nie spotykało się z zainteresowaniem, gdybym nie otrzymywała odpowiedzi zwrotnych od czytelników i mówiąc wprost, gdyby moje książki nie znajdowały odbiorców, to nie wiem, na jak długo starczyłoby mi tego samozaparcia, aby to robić.
Mhm.
Więc po pierwsze, tak jak powiedziałam, wyczekuję tych pierwszych recenzji. Ja jestem e, tako, tego typu twórcą, który absolutnie, e, ja nie traktuję tych książek jako moje dzieci. W sensie, że nie odbieram negatywnej, negatywnych opinii, negatywnych recenzji jako strzał prosto w serce.
Mhm.
Cieszę się, że pojawiają się zarówno pozytywne, jak i negatywne, ponieważ każda, każda opinia jest dla mnie feedbackiem i swego rodzaju wskazówką, co mogę zrobić, żeby było jeszcze lepiej.
Mhm.
Oczywiście nie narodził się jeszcze taki, który przypasowałby wszystkim.
Wszystkim by Jasne.
Tak, dokładnie, ponieważ nie jesteśmy jak zupa pomidorowa, żeby każdy nas lubił, chociaż podobno nie każdy lubi tę zupę pomidorową, ale ja nie wiem, jak to, jak to jest możliwe.
Nie każdy, nie, nie, nie. Mhm.
I, i, i jestem otwarta zarówno na wyrazy sympatii, pochwały, jak i jakieś takie właśnie komentarze bardziej negatywne. Cieszę się z każdego, z każdej opinii i mam nadzieję, że I mam nadzieję, że czytelnicy przede wszystkim są ze mną szczerzy, tak? Bo już nie, niejednokrotnie spotykałam się z opiniami, że zwłaszcza na przykład blogerzy nie chcą pisać źle o książce, którą dostali od wydawcy w ramach współpracy na przykład, czy znają autora.
Mhm.
Nie róbmy tego, bądźmy, bądźmy ze sobą szczerzy i przede wszystkim wydaje mi się, nie wiem, mówię w swoim imieniu, tak, ponieważ nie wiem, jak do tego podchodzą inni, ale wydaje mi się, że takie właśnie negatywne opinie czy jakieś błędy, nad którymi mo- możemy pracować, to napisanie o tym e, zrobi nam dobrze w takim długofalowym kontekście.
Mhm. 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 No tak, bo jeżeli to jest ta powiedzmy krytyka, ale uzasadniona, czy też mająca na celu coś podpowiedzieć nam, tak? Co możemy zmienić w tym naszym warsztacie, to jak najbardziej, no chętnie, tak? Zawsze wskazówki są mile widziane. Oczywiście, natomiast
Tak, tylko żeby to nie była też taka personalna krytyka, hejt.
mhm, no właśnie. A spotykasz się z tym?
Swego czasu spotkałam się, tak, właśnie chciałam się do tego odnieść, swego czasu spotkałam się z taką opinią na Lubimy Czytać i trochę mi to zepsuło humor, ponieważ to było w dzień, czy jeden dzień po premierze książki.
Mhm. Mhm.
Bohaterka mojej książki dokonała kiedyś aborcji i żałuje swojego czynu.
Mhm.
I przeczytałam w tej opinii, to była taka wycieczka w moją stronę, że jestem konserwatywną Grażyną, która napisała książkę dla Grażyn o Grażynie, tak? Taki, coś w tym stylu, gdzie naprawdę moje poglądy są zupełnie inne, więc tutaj też taka gorąca prośba, aby nie, nie identyfikować autora z bohaterem, bo bardzo często zdarza się to, że, że właśnie czytelnicy, czytelnikom wydaje się, że to, co zostało napisane w książce, te słowa, które zostały wypowiedziane ustami bohatera, jego poglądy są poglądami autora.
Mhm. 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 Mhm.
I w przypadku najnowszej książki też się tak spotkałam, bo moja bohaterka nie najlepiej traktuje mężczyzn, a szczególnie swojego obecnego partnera.
Mhm.
Jest to związane, jak można się przypu- jak można się domyślać, z przeszłością, tak? Ponieważ wszystko, wszystkie nasze zachowania, wszystkie nasze jakieś lęki wynikają z tego, co przeżyliśmy w przeszłości lub przeżyli nasi, nasi przodkowie i przekazali nam. I właśnie też gdzieś tam przeczytałam, że moje poglądy na związki, na mężczyzn i tak dalej są złe. Ale to nie są moje poglądy, to jest moja bohaterka, ona się tak zachowuje i musimy liczyć się z tym, że ona to nie ja, ja to nie ona.
Mhm.
Okej, w każdym bohaterze będzie troszkę mnie, bo zgodzisz się chyba ze mną, że nie da się absolutnie uniknąć wątków jakichś autobiograficznych, swoich przemyśleń, ale gdzieś tam je przemycamy pomiędzy wierszami i to nie jest tak, że bohater jest w stu procentach powinien być identyfikowany z autorem.
Jasne. Tym bardziej, że autor przecież w tej książce jednej masz kilku, kilkunastu bohaterów i tak naprawdę w usta każdego z nich wkładasz jakieś słowa, które w jakiś sposób no, można z tobą połączyć.
Tak.
To jest naturalne.
Zdecydowanie tak.
Więc faktycznie uważanie autora...
Tak, jakiś czas temu była afera, no nie będziemy tu wchodzić w szczegóły, natomiast zarzucono autorce brak tolerancji, mówiąc tak najogólniej, ponieważ jej bohater, czy w jej książce pojawiły się takie i takie słowa.
Mhm.
No ale właśnie, pojawiły się w książce, nie ona je wypowiedziała.
Dokładnie. No to tak jak mówisz, nie może e, czytelnik identyfikować autora z jego bohaterami, tak? Z sytuacją, którą przedstawia, no absolutnie. No, ale widzisz, to też jest, to też świadczy o tym, że ludzie nie mają tej świadomości. Gdzieś ta bariera, gdzieś ta granica się zaciera i nie mają tej świadomości, że, że powinni jednak oddzielać to nasze życie od życia naszych bohaterów. Koniec, kropka.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. To tak jak z książkami o seryjnych zabójcach, czy autor kryminału o seryjnym zabójcu, zabójcy, tak, to nie znaczy, że wychodzi na ulicę wieczorami i morduje.
No właśnie. Znaczy, że zabija? Tak. Dokładnie. Słuchaj, to powiedz w takim razie, o czym jest twoja najnowsza książka? Niedawno świętowałaś premierę, to teraz zachęć czytelników, żeby jeszcze może no, na początku tego roku szkolnego, czy jeszcze nie zdążyli może wyjechać na urlop, żeby mieli szansę sięgnąć po tę twoją książkę. Oj, pokaż nam.
Mam tu ją akurat ze sobą, tak.
Pokaż koniecznie. Mhm.
Najgorszy dom jest to powieść kryminalno-obyczajowa i muszę Państwu przyznać, że Łucja Buchta, prywatna detektyw, która jest główną bohaterką tej książki, to jest absolutnie moja ulubiona postać spośród wszystkich, które stworzyłam. Wydaje mi się, że Łucję albo się kocha, albo się nienawidzi. Jest irytująca, jest roszczeniowa, jest taka, jest furiatką, odczuwa, odczuwa frustrację, uśpiony gniew, ale ja właśnie lubię takich bohaterów. Wydaje mi się, że, że kluczem do, do stworzenia udanego bohatera jest to, aby był jakiś, aby wzbudzał emocje, niekoniecznie te pozytywne, bo wracając do opinii, wiem, że Łucja niektórych irytuje.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Więc nie wiem, czy to będzie dobra reklama książki, <laughs> że od tego zaczęłam.
<laughs> Zależy, kto czego szuka.
Natomiast tak, dokładnie. Natomiast jest to powieść, którą wymyśliłam do okładki. To też jest ciekawe, ponieważ miałam projekt okładki Mocnej Więzi i mieliśmy dwa projekty.
Mm. Ciekawe.
I powiedziałam wtedy mojej redaktor prowadzącej, że słuchaj, czy wybierzecie ten, czy ten, będzie dobrze, ale jak wybierzecie ten, to ten mi zostawcie, bo ja napiszę do niego książkę.
<laughs>
Koniec końców ten projekt nie został wykorzystany jako okładka Najgorszego Domu, bo w wydawnictwie stwierdzono, że nie będzie pasował do poprzednich, a chcieli zachować taką spójność, ale no swoje zadanie spełnił, ponieważ posłużył mi jako inspiracja.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, jest to książka o prywatnej detektyw, która czeka na taką dużą sprawę, która odmieni jej karierę i pech albo szczęście, zależy jak na to spojrzeć, sprawia, że rzeczywiście taka sprawa się trafia. Łucja poszukuje zaginionej nastolatki, ale niestety tą zaginioną nastolatką jest jej siostra, której ona przed laty obiecała, że zabierze ją z tego tytułowego najgorszego domu i wyrwie ją z tego środowiska.
U.
Łucja nie dotrzymała słowa i dzisiaj próbuje odnaleźć Karolinę i wydaje mi się, że próbując odnaleźć i ocalić Karolinę, ona tak naprawdę stara się ocalić dziewczynę, którą była sama tych kilkanaście lat temu i której nie pomógł nikt.
Mhm. Mhm. Na pewno ciężko, prawda? Też bohaterce właśnie, która jest związana emocjonalnie, prowadzić taką sprawę, jednak zachowując tutaj jakiś profesjonalizm. Jak to, jak sobie z tym poradziłaś?
No właśnie tego profesjonalizmu momentami nie ma, więc wydaje mi się, że dlatego ona też może być irytująca, ale dzięki temu jest prawdziwa, no bo umówmy się, jesteś prywatnym detektywem, znasz się na tej robocie, ale tutaj chodzi o twoją siostrę, więc dochodzą emocje.
No. Mhm. Mhm.
Łucja ma świadomość, że ona nie powinna tego robić, zresztą wszyscy jej to mówią. Rodzina, znajomi, były chłopak, którego spotyka w Namysłowie, ponieważ akcja toczy się w Namysłowie w województwie opolskim. I właśnie Łucja po latach wraca do tego Namysłowa i spotyka znajomych, rodzinę, przyjaciół sprzed lat. I wszyscy jej mówią, żeby to zostawiła, bo jest zbyt zaangażowana emocjonalnie. Mówi jej to też Maciek, jej obecny partner. Ale Łucja mm, czuje, że Karolinie jest to winna i angażuje się w poszukiwania.
No, ja jako czytelnik mam nadzieję, że ta sprawa dobrze się zakończy. Nie pytam cię, bo wiem, że nie mam prawa spoilerować, więc absolutnie nie pytam. Natomiast jak sięgnę po książkę, to chętnie przeczytam właśnie o, o tych relacjach e, rodzinnych, jak one wpłynęły na e, tą główną bohaterkę. No dobrze, Madziu, to teraz mam dla ciebie takie wyjątkowe zadanie. Jedni mówią, że trudni, trudne, inni mówią, że bardzo przyjemne. Proszę cię, żebyś znalazła jakiś argument, który przekonałby czytelników do tego, żeby po przeczytaniu twoich książek, ale też innych, ale też książek innych autorów, żeby zamieszczali właśnie krótkie opinie w sieci.
No to zadanie wydaje mi się bardzo łatwe. Akurat jestem w tej grupie, która, e, która tak, e, no z takich bardzo prozaicznych powodów.
O, super. Już mi się to podoba.
My, pisarze, nie otrzymujemy wynagrodzenia za napisanie książki, ale za sprzedaż książki. Więc im więcej czytelników sięgnie po książkę, kupi książkę, czy wypożyczy w bibliotece, ponieważ za wypożyczenia biblioteczne również mamy wypłacaną raz w roku taką rekompensatę, to tym większa szansa, że powstaną nasze kolejne książki.
To prawda.
No bo jeżeli nie będziemy mogli żyć z książek, jeżeli nie będziemy mogli liczyć na godziwe wynagrodzenie za naszą pracę, no to istnieje taka obawa, że no będziemy musieli zająć się czymś innym.
Mhm.
Więc jeżeli po prostu Państwo chcecie, żebyśmy mogli dla Państwa pisać, to zachęcam do tego, abyście Państwo polecali te książki, które przypadną Wam do gustu, abyście zamieszczali opinie w sieci, bo to nam bardzo, bardzo pomoże przede wszystkim zbudować swoje nazwisko, stworzyć dla siebie takie bezpieczne miejsce na rynku i pisać dalej.
Bardzo ci dziękuję. No pięknie to podsumowałaś, fantastycznie zachęciłaś czytelników do, do działalności. Ja się dołączam do tego, co Magda tutaj powiedziała. Kochani, dzielcie się swoimi emocjami, nie bójcie się tego. Jeżeli książka sprawiła Wam przyjemność, to Wy sprawcie nam przyjemność, zamieszczając krótką opinię w sieci. Madziu, bardzo Ci dziękuję.
Niekoniecznie musi być pozytywna. Tak jak mówiłam, wszelkie, wszelkie sygnały mile widziane.
<laughs> Tak, tylko podkreślamy, jeżeli są to jakieś konstruktywne uwagi, przemyślenia, to bardzo chętnie, bo my też to bierzemy pod uwagę. Też się cały czas rozwijamy. Natomiast zachęcam wszystkich do dołączenia do akcji, zachęcam autorów do tego, żeby się kontaktowali ze mną w tej sprawie, ale również bibliotekarzy i blogerów, który, którzy, którym jakby leży na sercu to czytelnictwo w Polsce. Myślę, że jest tych osób naprawdę bardzo wiele i razem możemy zrobić więcej. Także raz jeszcze bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Jasne. Ja też dziękuję za pamięć i za zaproszenie mnie.
<laughs> My się spotykamy za tydzień, kolejna niespodzianka, kolejny autor albo autorka. Do zobaczenia w przyszłą, a przepraszam, właśnie, nie w przyszłą środę, wyjątkowo w przyszły czwartek. W przyszłą środę świętuję premierę swojej powieści i tak wyjątkowo wywiad w ramach Pożycz, Przeczytaj, Poleć będzie przeniesiony na czwartek na godzinę osiemnastą. Także pamiętajcie, nie zapomnijcie o tym. Do zobaczenia.